Czy uwalnianie pomoże zaakceptować strach, który czuję? Takie otrzymałem pytanie. Osoba jest świadoma pokładów strachu, które są w niej. Ta osoba zrozumiała już, że jedyną drogą do tego, aby zmniejszyć ilość strachu, który jest w niej, jest go zaakceptować i padło pytanie, czy uwalnianie pomoże zaakceptować ten strach? Odpowiedź brzmi oczywiście, że tak, bo właśnie w esencji tym jest uwalnianie. Żeby strach, który jest w nas lub jakakolwiek negatywna emocja się wyczerpała, znikła, żeby odeszła z naszego życia, musi zostać przez nas zaakceptowana, czyli dostrzeżona, bo gdy będę wypierał, nie, nie, ja nie mam strachu, wszystko spoko, jestem człowiekiem bez strachu, no to nie uwolnię czegoś, co wypieram, więc najpierw muszę się przyznać pokornie, mówię, no tak, no jest we mnie strach, jest go tak dużo, że hej. Pierwszy krok. Drugi krok, zaprzestaję stawiania oporu, czyli pojawia się we mnie strach, ja nie odwracam uwagi, nie rozpraszam się używkami, rozrywkami, przyjemnościami, tylko oswajam ten strach. I teraz, czym inaczej jest oswajanie tego strachu? Akceptacją. Pojawił się strach, ja mówię, no dobra, no dobra, niech sobie będzie. Teraz tak, nie stawiam oporu, to znaczy, że przede wszystkim rozluźniam się w jego obecności. Po drugie, nie próbuję zrozumieć, to jest bardzo ważne, to jest taka pułapka, tak? Osoba może zacząć się zastanawiać, dlaczego jest ten strach, przez kogo on jest, czy to przez matkę, może przez ojca, może przez to, że dziewczyna mnie rzuciła, aha, to dlatego. Nie, nie analizujemy, nie potępiamy się za to, że czujemy strach. Jesteś człowiekiem, masz prawo czuć strach. Dopóki nie jesteś oświeconą osobą, jest w tobie strach. Tak więc nie stawiamy mu oporu i pozwalamy go sobie poczuć. I tym jest właśnie akceptacja. Akceptacja jest zaprzestaniem chęci pozbycia się tego strachu lub inaczej odpuszczeniem chęci, żeby poczuć się inaczej. Czyli gdy odczuwasz w danym momencie strach, to odpuszczasz chęć, żeby poczuć w tym momencie szczęście i odpuszczasz pragnienie pozbycia się tego strachu. Po prostu sobie mówisz, no dobra, no jest strach, no to co, no to niech sobie będzie. To ja go akceptuję, niech sobie będzie, poczekam, aż się sam wyczerpię, a jak się nie wyczerpię, to też okej. Hawkins uczył nas takiej całkowitej, takiej totalnej akceptacji. Zaakceptuj, że ten strach się nigdy nie wyczerpie. Spróbuj na to spojrzeć z tej strony. A co jeżeli ten strach zawsze będzie? Czy jesteś w stanie zaakceptować to na takim poziomie? Jeżeli tak, to z tego, czego uczy nasz Hawkins, to jest właśnie taka najgłębsza możliwa akceptacja, że ty akceptujesz nawet to, że już zawsze ten strach w tobie będzie. I dopiero wówczas, gdy my pozwalamy sobie poczuć ten strach lub jakąkolwiek inną emocję, bo to jest uniwersalne. Dopiero w obecności, dopiero gdy ty pozwalasz, będąc obecnym, poczuć sobie ten strach, akceptować go, wówczas ten strach zaczyna się zmniejszać, bo ten strach symbolizuje pewną ciemność, natomiast twoja uwaga, twoja uważność, twoja świadomość symbolizuje pewne światło. No i wiemy, co się dzieje, jak zapalamy światło w ciemnym pomieszczeniu, ciemność się rozpuszcza. W ten sam sposób my rzucamy światło, świecimy światłem na strach i sam fakt, Nic więcej nie musimy robić. Sam fakt tego, że my obserwujemy świadomie, będąc przytomnym, obserwujemy to uczucie, tą emocję strachu, ona się stopniowo zmniejsza i zmniejsza i zmniejsza. Teraz, robiąc to konsekwentnie, w zdyscyplinowany, konsekwentny sposób, wprost proporcjonalnie do czasu spędzonego na przyglądaniu się tej emocji, ona będzie się zmniejszała. Tak więc im więcej czasu ktoś spędzi z zamkniętymi oczami, oswajając się, czyli akceptując ten strach, wówczas ten strach szybciej się wyczerpie. I to jest ten aspekt wolnej woli, który każdy z nas ma. Masz wpływ na to, jak długo ten strach będzie tobie towarzyszył. Może tobie towarzyszyć przez 100 lat, może tobie towarzyszyć przez 5 lat. To jest wprost proporcjonalne do tego, ile czasu spędzisz, obcując, akceptując, poddając się tej energii, nie stawiając żadnego oporu. Tak więc reasumując tak, uwalnianie strachu to inaczej akceptacja tego strachu z intencją taką, że ja pozwalam mu odejść, czyli zaprzestaję trzymania go w sobie, już dziękuję, tyle lat już żyłem w strachu, ja już dziękuję za to życie w strachu, więc akceptuję, że on jest, jednocześnie z intencją pozwalam mu odejść. Powodzenia!